Każde dobro bierze swój początek w mojej Bożej woli. Zstępuje ze swojego źródła i ponownie do niego wstępuje. A ponieważ ta niebiańska dziecina już od swojego niepokalanego poczęcia zaczęła życie w Bożym fiat i ponieważ przynależy do rodzaju ludzkiego, więc dzięki mojej woli nabyła życie Boże, a dzięki swojemu człowieczeństwu nabyła ludzkie pochodzenie. Posiadała zatem moc, aby zjednoczyć to, co boskie z tym, co ludzkie. Oddała Bogu to, czego człowiek mu nie oddał, to, czego mu odmówił.